Wiedziałem, że moim problemem jest, jest alkohol, ale, ale nigdy nie chciałem się przyznać do tego, że jestem alkoholikiem. Uciekłem z południa na północ do Gdańska i właśnie rok wcześniej, jak tutaj byłem, byłem u psychiatry, bo już to, co wyprawiałem, to, to zacząłem siebie podejrzewać, że jestem psychicznie chory. Taka starsza pani psychiatra mnie tak słuchała uważnie i no i powiedziała, że ja jestem jak najbardziej normalny, tylko że jestem alkoholikiem. I no i ja wtedy pierwszy raz dopuściłem taką myśl, że, że jestem uzależniony. I, i przyszedłem tu w to miejsce w dziewięćdziesiątym piątym roku. I ta grupa, ta sala tam jest z tyłu za tym kościołem. Pamiętam, jak stałem pod drzwiami i, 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 i bałem się tą klamkę otworzyć. No i uciekłem spod tych drzwi. No ale wiedziałem, że nie ma innego, innej drogi już. Ja, ja niewiele pamiętam z tego pierwszego meetingu. Pamiętam tyle, że, że płakałem, użalałem się, że nikt mnie nie rozumie. No ale jak mnie miał ktoś rozumieć, jak ja sam siebie nie rozumiałem, a pierwsze myślałem, że jak tylko przestanę pić, to będę żył długo i szczęśliwie. Jakże ja się myliłem, bo jak zacząłem chodzić na te meetingi i słuchać doświadczeń innych i terapię, to dotarło do mnie, że moim problemem nie jest alkohol. Może to dziwnie zabrzmi. Alkohol to był skutek, a przyczyna to była właśnie niedojrzałość emocjonalna, lęk, strach, niskie poczucie wartości, wstyd. To nieraz sobie właśnie wyobrażałem, patrząc na ten obraz, jak to będzie, jak ja się z ojcem kiedyś pojednam, po, pogodzę. A czułem, że to nastąpi. Pamiętam, jak jako dziecko, jak patrzyłem przez okno, oczy miałem na wysokości parapetu, no to ile mogłem mieć? sześć siedem lat i, i jak ojciec brał kury albo nutrie i głaskał, a, a, a mnie nigdy, ani mojej siostry. Z taką zazdrością patrzyłem na, te, na ten akt, jakby do końca nieświadomy, tylko że tego chciałem, a, a nie dostawałem, no bo nie mógł mi dać czegoś, czego nie posiadał. Wstydził się w, w relacjach do ludzi. Pamiętam, jak stał przy kuchni i mama go kiedyś chciała pogłaskać tu po ramieniu, to jak on od, odsuwał się, bał się po prostu dotyku, uczuć, co on musiał przeżyć w dzieciństwie i, i te wszystkie zrozumienia, te terapie właśnie pozwoliły mi się uwolnić od, od, od tych właśnie negatywnych uczuć i, i że dzisiaj pamiętam tylko te dobre rzeczy ze strony ojca. Ojciec zrobił krok w moją stronę i, i ja zrobiłem krok w jego i, i to było takie, no tak, jakieś tak jakby to on czuł jakąś winę i, i ja czułem winę. Teraz to rozumiem, oczywiście nie oceniając nikogo, jak to działało.